Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam i zapraszam Was do pierwszej recenzji lotek z serii Winmau Launch dwa tysiące dwadzieścia cztery i na pierwszy ogień idą lotki Brendana Dolana. Zapraszam! Prezentowane w tym odcinku lotki kupisz na go darts kropka p l. Link bezpośrednio do lotek znajdziesz w opisie. Omawiane dzisiaj lotki pochodzą oczywiście z marki Winmau. Jest to model imienny Brendana Dolana. Zawar-, zawartość wolframu w tych lotkach to dziewięćdziesiąt procent. Wagi, w jakich dostaniecie te lotki, to dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy gramy. W sumie dosyć nietypowo, bo często właśnie dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery bardziej te parzyste wagi są widoczne. Tutaj akurat dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Te, którymi ja dysponuję, to ta większa waga, czyli dwadzieścia trzy gramy i cena na listopad dwa tysiące dwudziesty trzeciego to trzysta czterdzieści jeden złotych na go darts kropka p l z kodem uwaga rzucam. Ok, rzut oka na opakowanie, oczywiście wizerunek zawodnika, Brendan Dolan. Widzimy, jak te lotki wyglądają już na opakowaniu. Informacja o tym, że są to ostre groty, dwudziestotrzygramowe, a z tyłu no, klasycznie morska powieść, czyli e, zaprojektowane przez The History Maker, przez jego samego. Te lotki są stworzone, żeby zapewniać, mm, jakby to powiedzieć, śmiercionośne checkouty i najwyższe wyniki. No, dobra, i tam dalej coś tam. E, dziewięćdziesiąt procent wolframu, precyzyjnie stworzone, zaprojektowane, onyx coating, pokryte onyxem i deklaracja wagi. E, co ciekawe, co mi się rzuciło w oczy, to z dwóch pozostałych kompletów lotek zawodników, które dostałem, czyli Danny Noppert i Joe Cullen, mamy tutaj autografy zawodników, a tutaj nie mamy. W sumie ciekawe, czemu tak jest. No ale dobra, wyjmijmy sobie te lotki. Klasyczne winmałowe opakowanie, piórka, szafty, które są krótkie na oko, no i oczywiście trzy barele z ochroną. No i oczywiście przyjrzyjmy się teraz tym lotkom.
Ok, jeżeli chodzi o lotkę, to jest dosyć ciekawa z paru powodów. Po pierwsze, wydaje mi się, że jest bardzo cienka, co za chwilę przy wymiarach sobie zobaczymy. Po drugie, barrel wydaje się niby prosty, aczkolwiek ma takie minimalne tutaj zagłębienia w tych częściach tutaj srebrno-zielonych. Myślę, że widać to na filmie. No jeżeli ktoś się akurat w tych miejscach będzie zapierał o lotkę, no to może być to dla niego ciekawe zagłębienie. Jeżeli będzie łapał w tych miejscach, no to po prostu będzie tę lotkę czuł, jakby była w jednej, w jednym rozmiarze, w jednej grubości. Co do tych elementów właśnie nie srebrnych, tylko tych tutaj właściwie czarno-zielonych, przypominają mi one mocno lotki Jocalena Ignition, gdzie tam też coś w tym stylu było. Jednak tu wydaje mi się, że jest to troszeczkę mniej chropowate, jest trochę słabszy grip. Ogólnie wydaje mi się, że grip tej lotki nie jest zbyt mocny. Za chwilę o gripie sobie powiemy, za chwilę tutaj jakieś swoje oceny będę dokładał. Sama lotka wydaje mi się dosyć estetyczna. Ta końcówka wydaje się, jakby wystawała ponad, szczególnie z dalszej odległości. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale nic takiego tu nie ma miejsca. Jak sobie zrobimy zbliżenie, to możecie zobaczyć, że jest ona grubości takiej samej, być może przez to, że jest czarna, a nie srebrna, to tak się wydaje. Zresztą za chwilę sobie pomierzymy to wszystko suwmiarką, żeby nie było. Piórko teoretycznie podczas opakowania tego nie powiedziałem, ale wpisuje się w kolory lotki. Oczywiście jest zielony, jest też niebieski, którego na lotce nie doświadczymy, ale całość wygląda bardzo estetycznie. Do tego wzmocniony szaft Vecta. No i tak się właśnie prezentuje ta lotka. Myślę, że przyznacie mi rację, że całkiem schludnie. Ok, lecimy z wymiarami sobie teraz. Sprawdźmy najpierw długość tej lotki. pięćdziesiąt cztery przecinek sześć, więc widzicie, że trochę dłużej niż, dłuższa niż standardowa, ale ta raczej regularna długość, pięćdziesiąt cztery przecinek sześć. No i sprawdźmy sobie te grubości, których jestem ciekaw. Ok, najpierw W tym miejscu. No jak widzicie, sześć przecinek trzy, czyli dosyć niewiele, a ta lotka jeszcze będzie się zwężać. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno dobrze zmierzyłem. Tak, sześć przecinek trzy mamy cały czas. No i właśnie jestem ciekawy, jak mocne jest tutaj zwężenie. O, widzicie, że dosyć znaczące. pięć przecinek sześć. Tu rozmiar, jak sądzę, wraca do sześć przecinek trzy, tak jest. I kolejne zwężenie. Czyżby mniejsze, czy w... Nie, zobaczcie, to zwężenie jest mniejsze. Tu ma pięć przecinek dziewięć milimetra, czyli zwróćcie uwagę, że tutaj wgłębienie jest większe niż tutaj, co w sumie teraz jak już się wie, to można rzeczywiście dostrzec. Jeżeli chodzi o tę długość tutaj, to zapewne jest... Oj, ciężko zmierzyć, bo jest naprawdę mało miejsca, ale ta grubość obstawiam, że jest, tak jest, sześć przecinek trzy, czyli taka sama jak w tej gripowanej części. I tutaj jeszcze dla pewności sześć przecinek dwa, to pewnie dlatego, o, że niedokładnie na końcu zmierzyłem. No, tutaj bym chciał. No okej, sześć przecinek trzy w przybliżeniu. Chodzi o to, że ta lotka się tutaj zwęża. O, pięć przecinek dziewięć zwęża się w kierunku szafta. Tutaj mamy pięć przecinek dziewięć. Więc tak się ta lotka w wymiarach prezentuje. A jeżeli chodzi o szaft, który mamy tutaj dodany, to ma on długość cyk, trzydzieści trzy i pół milimetra mniej więcej. Przechodzimy do wagi. Na początek cała lotka. Dla odmiany mamy tutaj dwadzieścia cztery przecinek siedem grama, a sam barrel jest to wersja dwadzieścia trzy gramy, więc spodziewam się, że będzie coś około dwadzieścia trzy piętnaście. O, zobaczcie, dwadzieścia trzy zero jeden. Ciekawe. dwadzieścia trzy dwa, dwadzieścia trzy sześć. Ok, a wezmę sobie jeszcze dla porównania inne. Jest tu deklaracja wagi, więc powinny być one bardzo podobne.
Ok, dwadzieścia trzy przecinek pięć i wezmę sobie jeszcze trzeci barel. To w sumie jestem zdziwiony, bo zawsze ten grot jednak coś tam dodaje. No dwadzieścia trzy przecinek pięć, dwadzieścia trzy przecinek pięć, dwadzieścia trzy przecinek jeden, także widzicie, że rzeczywiście ta waga jest naprawdę bardzo podobna. Jeszcze raz ten pierwszy sobie zważę. Wiadomo, że też tutaj różnica w wadze. No dwadzieścia trzy i pięć, także około dwadzieścia trzy gramów z e, grotem sam barel, a jeżeli chodzi o całą lotkę, jeszcze raz, no to mamy dwadzieścia cztery przecinek siedem, dwadzieścia cztery przecinek osiem. Jeżeli chodzi o grip, no to tutaj małe części na początku i na końcu lotki są oczywiście gładkie, także w punktacji dostaną one jeden punkt, a oprócz tego mamy dwa rodzaje gripów. Tutaj ten jeden i ten nieco wycięty drugi. Jeżeli chodzi o te drugie, które wymieniłem, czyli te wycięte, to są one naprawdę delikatnie tylko wyczuwalne. Owszem, są też żłobienia, ale nie są one jakoś bardzo ostre. Otrzymają one ode mnie dwa na pięć punktów, a jeżeli chodzi o ten drugi rodzaj gripu, to jest on trochę bardziej wyczuwalny, ale mimo wszystko nie jest on bardzo ostry, dlatego te gripy tutaj otrzymają ode mnie trzy na pięć punktów i tak się właśnie prezentuje ostrość gripu tej lotki oraz moje subiektywne oceny. Dorzucamy sobie pewną nowość do naszych recenzji, a mianowicie, jak widzicie, zakupiłem takie urządzonko, przyrząd Target Center of Gravity, czyli po prostu środek ciężkości. Będziemy patrzeć, jak lotki są wyważone. Na początku pokażę Wam, gdzie jest środek geometryczny danej lotki. Mam wymierzoną tutaj um, na suwmiarce połowę odległości tej lotki. Widzicie, że środek wypada mniej więcej w tym miejscu. No a teraz sobie zobaczmy, jak to wypada, jeżeli chodzi o środek ciężkości. Najpierw zrobimy sobie z założonym szaftem i piórkiem, a następnie zdejmie, zdejmiemy szaft i piórko i zobaczymy, jak wygląda sam barel. Ok. O, ostrość się nie chciała złapać, więc wygląda to w ten sposób. Jak widzicie, tutaj środek masy i środek geometryczny za bardzo od siebie nie odchodzą. A jeżeli weźmiemy sam barel, Sprawdźmy, jak to wygląda. Oczywiście barel z założonym grotem. Jeżeli chodzi o środek geometryczny, to tego grotu nie braliśmy pod uwagę. I tutaj widzicie, że masa tej lotki jest przesunięta nieco w przód, jeżeli chodzi o środek ciężkości. No i oczywiście jest to spowodowane między innymi tym grotem. Można wziąć też pod uwagę, że właśnie ta część tutaj jest nieco wycięta, tu jest wycięta trochę mniej, więc rzeczywiście tego wolframu z tej strony może być nieco więcej. Więc widzicie, że ta lotka oczywiście razem z grotem jest nieco przesunięta ze środkiem ciężkości do przodu. Ok, pora trochę porzucać, więc przejdźmy na tarczę. Zobaczymy, jak mi będzie szło w rzucaniu tymi lotkami. Wydaje mi się, że powinny mi w miarę podpasować, ponieważ jest to prosty barel. Ostatnio prostymi barelami rzucam. Ma one takie fajne wgłębienia i tutaj właśnie zwróćcie uwagę na to, w którym miejscu chwytacie lotkę. No bo jeżeli chwytacie w, niedokładnie w tym wgłębieniu, tylko gdzieś tutaj obok, to może być to dla Was bardziej przeszkadzające niż pomagające. Więc tutaj w tym kontekście warto by było zobaczyć właśnie, gdzie tę lotkę chwytamy, czy ten chwyt nam się pokryje. W moim przypadku nie ma tutaj większego problemu, bo ja akurat nie łapię w tych tutaj częściach, które są um, z tymi, z tym, z tą mniejszą średnicą, także u mnie nie ma tego problemu. No i całkiem, całkiem naturalnie mi się przeszło na te lotki. Um, są one na pewno bardzo fajne, jakoś tak fajnie, fajnie mi latają. Brakuje mi słów, nie potrafię mm, dobrze opisać tego, co czuję, ale naprawdę wychodzą mi naprawdę z dłoni całkiem spoko. Mi się rzuca nimi fajnie. Oczywiście mówię, to, że mi się rzuca, to nie znaczy, że wam będzie się fajnie rzucać. Oczywiście zawsze możecie sobie podjechać do GoDarts i porzucać na miejscu w Bielsku-Białej w sklepie stacjonarnym. Możecie sobie wziąć lotki w ręce i porzucać. W moim przypadku jeszcze tutaj zwrócę uwagę, że jest takie dosyć agresywne zakończenie barela tuż przy grocie i to jest miejsce, na którym można sobie oprzeć palec, więc jeżeli ktoś właśnie w ten sposób praktykuje, to myślę, że tutaj też będzie zadowolony. Szafty nie są za długie, oczywiście te oryginalne, więc dla mnie również spoko.
No i cóż wam mogę więcej powiedzieć? Mogę spróbować złapać trochę bliżej, trochę dalej. Spróbuję złapać trochę bliżej. Myślę, że będą bardzo podobnie latać klasycznie. I trochę dalej. Dobra, tą ostatnią źle wypuściłem. Aczkolwiek i tak widać, że kąt się za bardzo nie zmienia. Spróbuję jeszcze raz rzucić. Ale też wiadomo, że lotka nie jest zbyt długa. Okej, dobra. Teraz może trochę lepiej widać, jak te kąty się rozkładają. Aczkolwiek to już są oczywiście szczegóły. Moja subiektywna ocena jest naprawdę bardzo fajna. Dobrze mi się tymi lotkami rzuca. No ale tak jak mówię, jest to bardzo subiektywne. Barrel jest w miarę prosty. Tak naprawdę trzeba się przyjrzeć, zresztą tak jak widzieliście przed chwilą, żeby zauważyć, że są one lekko wcięte. Ma to swój urok, musi podpasować, ale jeżeli podpasuje, to może być zdecydowanie na plus. No dobra, to co? Przechodzimy do challenge'u dziewięciu lotek. osiemdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć, więc mamy sto osiem i czterdzieści, więc mamy sto czterdzieści osiem. I tak się właśnie prezentują lotki Brendana Dolana. Mam nadzieję, że recenzja była dla Was ciekawa, przydatna. Pamiętajcie, że lotki te możecie kupić w sklepie GoDarts. Linka zostawiam Wam pod spodem. Nie zapomnijcie też o kodzie rabatowym. No i cóż, mamy jeszcze cztery komplety lotek do omówienia z serii Winmau Launch, które posiadam. Także do usłyszenia w kolejnych recenzjach. Dzięki!